W Polsce zarejestrowanych jest około 500 tysięcy zawodników, z czego 7 tysięcy gra profesjonalnie lub utrzymuje się z grania w piłkę. Z tych liczb nie trudno wywnioskować, że jedynie mały odsetek uprawia ten sport, jednocześnie się z tego utrzymując. To oznacza, że znaczna większość, a możliwe, że nawet wszyscy ci, którzy oglądają ten film, grają amatorsko. Zmierzając do tematu filmu, często spotykałem się ze stwierdzeniem, że w niższych ligach jest mniej czasu na przyjęcie i mniej przestrzeni, co brzmi bardzo paradoksalnie, ale mimo to postanowiłem zająć się tym zagadnieniem. Pierwsze co zrobiłem, to obliczyłem średni czas przy piłce zawodnika, który ją dostawał w środkowej tercji boiska, aby zobaczyć, czy czas trzymania piłki w strefie, gdzie głównie toczy się gra, w jakikolwiek sposób się różni. Rzecz jasna, pomiary prowadziłem od B-klasy aż do ekstraklasy. Moje wyniki prezentują się następująco. W B-klasie zawodnik, który dostawał piłkę w środkowej tercji boiska, miał ją średnio przez 3,5 sekundy. Poziom wyżej, w klasie A, wynik różnił się nieznacznie, gdyż było to 3,8 sekundy. W okręgówce średni czas również był zbliżony do poprzednich i było to 3,3 sekundy, a w czwartej lidze wynik wynosił okrągłe 3 sekundy. Większe różnice widzimy, kiedy zmierzymy czas w trzeciej lidze, bo tam średni czas wynosi 2,3 sekundy, czyli o prawie sekundę krócej niż w czwartej lidze, co jest już dużą wartością. W drugiej lidze ten czas spada do jedynie 1,7 sekundy, w pierwszej 1,5 sekundy, a w ekstraklasie 1,2 sekundy. Jestem świadomy, że te wyniki nie są zbyt precyzyjne, bo sytuacja sytuacji nierówna, jednak takie pomiary wystarczają, aby dojść do ważnych wniosków. Przeskok z B-klasy do czwartej ligi był taki sam jak z czwartej ligi do trzeciej. Nie ma się co dziwić, patrząc na to, że czwartych lig w Polsce mamy 18, a trzecich jedynie 4. Stąd taki przeskok w poziomie i szybkości gry. W tym momencie mit o tym, że w wyższych ligach ma się więcej czasu na podjęcie decyzji, z czystym sumieniem mogę obalić.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Jednak nie wzięło się z niczego takie wrażenie i zdanie osób, które zadawały takie pytania na moim Instagramie. Mniejsze rozumienie gry i słabsza technika na niższych poziomach może sprawiać, że wydaje nam się, iż tam jest mniej czasu i większe zagęszczenie. Jednak w rzeczywistości jest zupełnie odwrotnie.
No. Co on zrobił?
Zawodnicy w amatorskiej piłce mają więcej czasu i przestrzeni, jednak przyjmują dalej od nogi, Często zamykają się swoim własnym przyjęciem, prowadzą piłkę, kiedy mają podać i podają, kiedy mają prowadzić czy dryblować. Krótko mówiąc, jeśli wydaje Ci się, że masz mniej miejsca i czasu niż profesjonalni zawodnicy, samemu grając w czwartej lidze lub niżej, to zastanów się, czy nie masz braków w szybkości, technice, ale przede wszystkim rozumieniu gry. Możesz też w treningu liczyć sobie czas przy piłce, tak orientacyjnie. Jeśli od przyjęcia do podania w większości przypadków jest to więcej niż 3-4 sekundy, to oznacza, że masz bardzo dużo czasu, jednak nie umiesz go wykorzystać. Najlepsi zawodnicy wiedzą, gdzie podadzą, zanim dostaną piłkę, a gdy już ją rzeczywiście mają, to pozostaje tylko wykonanie, czyli prościej mówiąc technika. Oglądając te najlepsze ligi odnosisz wrażenie, że zawodnicy tam mają dużo czasu, po pierwsze dlatego, że kamera jest wyżej i optycznie wygląda to na spore przestrzenie. Po drugie, zawodnicy tam wykonują proste elementy o sekundę lub dwie szybciej niż zawodnik czwartej ligi, co wydaje się błahą rzeczą, ale robi dużą różnicę i przywołuję tutaj moje wcześniejsze pomiary. W czwartej lidze zawodnikowi przyjęcie i podanie zajmuje 3 sekundy, a graczowi w ekstraklasie o ponad połowę mniej. Już wiesz, na czym polega ten mit i skąd on się bierze. Wiesz także, co zrobić, aby nie być ofiarą takiego wrażenia. Tutaj moja rola się kończy. Do zobaczenia w następnym filmie.